Niech zgadnę, jesteś tutaj, bo chcesz spróbować nowego, tak jakby zakazanego czekoladowego świata, ale twoja partnerka jest na nie? Nie mówi się o tym głośno, bo jak zwykle jest to temat tabu, ale niestety jest to problem wielu par. W tym filmie przedstawię wam informację, dlaczego kobiety są tak na nie, jeśli chodzi o seks analny, a także dowiecie się, jak ten problem rozwiązać. Zapraszam. Wbrew pozorom seks analny jest bardzo popularny, a w dzisiejszych czasach już w ogóle, gdzie w social mediach bombardowani jesteśmy z każdej strony pośladkami. Wysportowane pośladki, duże pośladki, czy pośladki tak zwane BBL, Brazilian Butt Lifts, czyli chirurgiczne powiększanie pośladków poprzez wstrzykiwanie własnego tłuszczu, głównie z okolic tutaj brzucha, w pośladki, aby nadać im duży, często nienaturalny kształt. Pośladki mają własną kulturę na Instagramie, własny świat. Pośladki to dziś wielka rzecz. Oczywiście pornografia odgrywa tutaj ogromną rolę, która jest teraz bardziej popularna i dostępna niż kiedykolwiek. Przez to stajemy się znieczuleni na dany typ seksu, stąd ciągle mamy ochotę na więcej, więcej i więcej, a anal jest świetnym urozmaiceniem pornografii bez potrzeby angażowania wielu aktorów czy robienia czegoś ekstremalnego. A może przez ciągłą masturbację nie czujesz odpowiedniego ucisku, kiedy uprawiasz seks waginalny ze swoją partnerką i potrzebujesz czegoś ciaśniejszego? Krótko mówiąc, wszystko to świadczy o tym, że istnieje wiele powodów, dla których możesz chcieć uprawiać seks analny. Jeśli uprawiasz seks ze swoją partnerką od dłuższego czasu, to świetny sposób, aby urozmaicić wasze życie seksualne, a odbyt ma mnóstwo zakończeń nerwowych, więc może być bardzo przyjemny zarówno dla partnera dającego, jak i odbierającego, jeśli robi się to poprawnie. Nie obawiam się powiedzieć, że przeciętny mężczyzna chce doświadczyć seksu analnego, a przeciętna partnerka czuje się nim obrzydzona, gdy słyszy te słowa i jest wiele dobrych powodów, drodzy faceci, dla których ona może tak się czuć. Dla niej to kompletna nowość. Może myśleć, że to coś, co robią jedynie gwiazdy porno, że będzie bardzo bolało, że będzie brudno. Jest duże prawdopodobieństwo, że twoja partnerka nie wie zbyt dużo o seksie analnym, bo nie jest fanką analnych filmów porno. I zapewne nie jest otoczona przyjaciółkami, które to robią, a jeśli robią, to nie dzielą się z nią takimi szczegółami. A może kiedyś próbowała, ale było to dla niej okropne, bolesne doświadczenie, bo jej partner był delikatnie mówiąc beznadziejny w odpowiednim przygotowaniu jej na ten rodzaj seksu. Jak widzisz, może ona mieć naprawdę wiele powodów, dla których ma takie, a nie inne podejście. Musisz zrozumieć, że kobiety nie wymyślają sobie tych rzeczy znikąd. Jej powody, dla których może nie chcieć uprawiać seksu analnego, są całkowicie uzasadnione i jeśli potraktujesz je jako uzasadnione, zanim nawet zaczniesz tę rozmowę, przysięgam, że będzie się czuła bardziej wysłuchana, bardziej zrozumiana, bardziej kochana i zaopiekowana. Wszystkie te uczucia w końcu otworzą jej czekoladowy świat. Prawda jest taka, że odbyt ma złą reputację, ale na nią nie zasłużył. To nie jest tak naprawdę brudne miejsce. Kał nie jest przechowywany w samym wejściu do odbytu i wcale nie musi być bolesny, jeśli robi się to prawidłowo. Przyznajcie się przed samym sobą.
że na pewno spotkała was taka sytuacja. Imprezka, drineczki, alkohol, mocno szumi w głowie. Uprawiacie seks od tyłu z partnerką. Jest przyjemnie, wasz wzrok jest lekko mętny, ale nagle pojawia się ona. Jej mała brązowa rozgwiazda, która patrzy na was, kusi, hipnotyzuje. Nie możecie oderwać od niej wzroku. Walczycie z myślami. Czy powinniście się z nią przywitać? Zapukać do środka, a może wejść od razu, bo przecież tak ładnie was zaprasza. W końcu decydujecie się na stanowczy męski krok i wkładacie, pał, palucha do środka. Wasza partnerka krzyczy z bólu, przestraszona, co się stało? A wy lekko zamroczeni od alkoholu nie rozumiecie, skąd u niej taka reakcja. Od tego momentu seks już nie jest taki sam, a ona ma złe doświadczenie i wytworzoną blokadę przed seksem analnym. Znajoma historia, prawda? No okej, ale co możecie zrobić, żeby przekonać swoją partnerkę, że anal nie jest taki zły? Numer 1 to analiza waszego życia seksualnego. Jak dobre jest wasze życie seksualne, bo jeśli teraz nie jest świetne i pewnego dnia do niej podejdziesz i zapytasz: słuchaj, nie kochaliśmy się przez rok, ale co ty na to, by spróbować anala? To prawdopodobnie nie zostanie dobrze przyjęte. Jak bardzo ona jest zadowolona z waszego życia seksualnego? Czy osiąga orgazm za każdym razem? Czy czuje się zadowolona i usatysfakcjonowana? Czy inicjuje seks? I nawet jeśli nie inicjuje, to czy entuzjastycznie się angażuje, gdy do niego dochodzi? Wszystkie te pytania są bardzo ważne. Anal nie naprawi czegoś, co jest zepsute. To raczej wisienka na torcie waszych wspólnych doświadczeń seksualnych. Więc wasze życie seksualne powinno być już wspaniałe, a ty powinieneś być kimś, z kim ona chce uprawiać seks. Jeśli nie dbasz o siebie, nie traktujesz siebie dobrze, masz złą higienę, nie golisz się, może już nie jesteś tym mężczyzną, w którym się zakochała. A teraz oczekujesz, że ona zgodzi się na seks analny? Może najpierw powinieneś zadbać o siebie. Może zacząć chodzić na siłownię, upewnić się, że ona często osiąga orgazm, zaspokajać ją w sposób, który lubi. Przygotuj odpowiedni grunt, zanim zadasz to pytanie, a wtedy będziesz mógł je zadać z mocnej, stabilnej pozycji. Zamiast stać jako nieskazitelny typek, który osądza i dyktuje drugiej osobie, co ma robić i co uratuje wasze życie seksualne, gdzie tak naprawdę problem może być z tobą. Pamiętajcie, że seks analny to tylko jedno z wielu narzędzi w nieskończonym arsenale seksu i seksualności. Po drugie, prawdopodobnie ona ma całkowicie uzasadnione powody, dla których nie jest zainteresowana eksploracją analną. I twoim zdaniem jest zapytać się, jakie one są i znaleźć kreatywne rozwiązania, a nie tylko poddawać się na jej nie. Może przez rozmowę z nią dowiesz się o jej powodach, myślach, przekonaniach na temat seksu analnego, a następnie sprytnie przedstawić informacje, które zaprzeczają tym myślom czy przekonaniom. Na przykład może myśli, że będzie tam kał, co cię obrzydzi, a ty przestaniesz chcieć uprawiać z nią seks. Możesz powiedzieć: hej, w odbycie ani w pierwszych kilku centymetrach odbytnicy nie ma kału, więc nie ma się czym martwić. Nawet jeśli by tam był, to mnie to nie zrazi. Wiem, że jest to ryzyko i jestem przygotowany. Nigdy bym cię nie ocenił ani nie pomyślał, że jesteś obrzydliwa. To bardzo proste i nie wymaga wielkiej kreatywności, ale może bardzo pomóc w całej tej rozmowie. Okej, jeśli bardzo obawiacie się tego, że coś czekoladowego może się pojawić, to gorąco polecam zakupić gruszkę do lewatywy i przed stosunkiem jej użyć. Jeśli chcielibyście wiedzieć więcej, jak odpowiednio używać takiej gruszki, to dajcie znać w komentarzach, czy mam przygotować odpowiedni film na ten temat. Trzecią wskazówką jest to, że seks analny to nie wszystko albo nic. Istnieje wiele kroków na drodze do stworzenia sytuacji, w której seks analny może być świetny. Po pierwsze, możesz zacząć fantazjować z nią o tym. Możesz wprowadzić to do waszego brudnego mówienia. Po drugie, możesz podjąć działania, które nie są penetracyjne, jako wstęp do seksu analnego. Następnym razem, gdy będziecie uprawiać seks, zapytaj ją, czy możesz położyć suchy palec na zewnątrz jej odbytu, a potem przejść do nasmarowanego palca w środku. Penetrowanie jej odbytu palcem oczywiście z zadbanymi, krótkimi paznokciami. Możesz użyć palca w kondomie, więc po wyjęciu palca z jej odbytu po prostu zdejmujesz kondom, wyrzucisz go i masz czysty palec. Możesz przejść do penetracji bez ruchu, a ostatecznie do penetracji z ruchem. Bardzo ważna rzecz. Nie zapomnij, że są świetne zabawki, które pomogą wam przełamać pierwszy strach przed penetracją, jak chociażby korki analne. Włożenie korka analnego do jej pupy pomoże jej w przyzwyczajeniu się do nowego uczucia. Pozwoli jej się rozluźnić i skupić jedynie na przyjemnych doznaniach. Gdy już dojdziecie do punktu, w którym jesteście gotowi na penetracyjny seks analny, a prawdę mówiąc na jakąkolwiek penetrację odbytu, na przykład przez palec czy zabawki, pamiętaj o kilku rzeczach. Po pierwsze, dużo, dużo, dużo lubrykantu. Zdecydowanie polecam lubrykant na bazie silikonu, o ile nie używacie zabawek silikonowych. Nie wysycha szybko i jest gęstszy, więc pozostaje tam, gdzie go nałożysz, co jest idealne do seksu analnego, ponieważ uczucie spływania cieczy na zewnątrz odbytu może być delikatnie nieprzyjemne. Lubrykant silikonowy jest bardzo gęsty i lepki i zazwyczaj nie spływa, co może być świetnym narzędziem do utrzymania wszystkiego w ruchu. Pamiętaj, że odbyt nie jest samonawilżający jak pochwa, nie wytwarza żadnego płynu, żadnego nawilżenia, więc musi być nawilżony zewnętrznym lubrykantem. Rozważ posiadanie ręcznika lub mokrych chusteczek pod ręką, ponieważ w tym momencie nie chcesz szukać czegoś w pośpiechu, jeśli pojawi się trochę kału czy brzydki zapach. A także rozważ użycie prezerwatyw. Prezerwatywy ułatwiają bardzo gładkie wejście. W połączeniu z lubrykantem mogą znacznie ułatwić pierwsze próby seksu analnego. No i co najważniejsze, prezerwatywy też chronią was przed chorobami wenerycznymi. Nie manipuluj w żaden sposób swojej partnerki, aby dostać się do jej drugiej dziurki. Może być tak, że za każdym razem, kiedy uprawiacie seks pochwowy, to ty dotykasz jej odbytu palcami, bo gdzieś tam usłyszałeś, że to spowoduje, że jej dziurka się rozluźni, otworzy, a ona poczuje chęć spróbowania czegoś nowego. Tak się składa, jeżeli wykonujesz coś bez jej wiedzy o twoim celu, to może poczuć się zmanipulowana i całkowicie zrezygnuje z takiego rodzaju seksu. Bądź partnerem, który otwarcie zapyta się partnerki, czy moglibyście spróbować. Pamiętajcie, że seks analny możecie uprawiać dalej, mając ze sobą kontakt wzrokowy, co jest bardzo ważne dla kobiet. Szczególnie jeśli próbują czegoś nowego i czują się niepewnie. Większość kobiet może myśleć, że seks analny wykonuje się jedynie w pozycji na pieska, gdzie jej twarz jest skierowana do łóżka, kanapy, podłogi, a mężczyzna stoi lub klęczy za nią. I ma to sens, gdyż ta pozycja rzeczywiście daje łatwy dostęp do odbytu. Jednak jeśli jesteś w miarę elastyczna, a większość ludzi jest na tyle elastycznej, aby to osiągnąć, jako partner przyjmujący możesz faktycznie leżeć na plecach z kolanami przyciągniętymi do klatki piersiowej, a partner wprowadzający może być przed tobą. To jak seks misjonarski, ale zamiast penetrować pochwę, penetrujesz odbyt. W ten sposób możecie utrzymywać kontakt wzrokowy, komunikować się ze sobą, czy jest ok, zwolnij, przesuń się w lewo, w prawo, możesz troszkę szybciej, wolniej, mocniej. To daje bardzo dużo do bezpieczeństwa dla kobiety, a co za tym idzie, do jej pełnego rozluźnienia. Jeśli zapytasz swoją partnerkę, jakie ma zastrzeżenia do seksu analnego, dlaczego nie chce tego robić, czy to dlatego, że nie będzie mogła patrzeć ci w oczy, myśli, że to brudne, boi się zapachu, że to tylko dla brudnych dziewczyn. Wtedy możesz rozpocząć rozmowę, która otworzy drzwi i pozwoli wam stopniowo eksplorować seks analny. Bo to nie jest wszystko albo nic. Możesz być naprawdę kreatywny i czerpać mnóstwo zabawy ze wszystkich wspaniałych zakończeń nerwowych i przyjemnych uczuć, które może dostarczyć ta szczególna część ciała ludzkiego. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie wartościowy i spędziłeś ze mną przyjemny czas. Jeśli tak, to nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować mojego kanału. Ja jestem dr Dydol, a to jest Seksuologia na luzie.